Cześć, tutaj Frozen i Dzisiaj pokażemy, jak zrobić TNT i skąd się bierze przydatne na niego przedmioty.
Arti.
Więc tak. Pierwsze to jest piasek. Piasek możemy znaleźć przy brzegach. Po prostu go wykopać. Z prochem może być już trudniej, bo musimy znaleźć creepera i go zabić. Jeżeli będziemy mieli szczęście, wypadnie nam siarka.
Tak,
Co chciałeś powiedzieć?
tak, aby nie wybuchł.
No, wybuchnąć nie może. TNT się robi, już pokazuję. Tak, a to powstaje TNT 4 siarki. Siarkę układamy, no co ja gadam, 5.
5.
Układamy w X-a i resztę pól wypełniamy piaskiem. I tak mamy jedno TNT. Dlaczego nam się może przydać to TNT? TNT może się nam przydać, no do czego myślisz, Arti?
Kopaniu.
No możemy robić, no całkiem dobrze powiedziane, możemy po prostu robić sobie dziury pod ziemią z TNT. O kopaniu będzie inny poradnik. Żegna Was Frozen i subujcie, łapkujcie.
Arti.
Nara.